Cześć, siemaneczko, z tej strony UrbanCrown, jak już wiecie, i zapraszam was serdecznie do obejrzenia tego Q&A. Pozdrawiam i zapraszam was na moje nowe intro.
Chase no fucking blouse. Oh, bitch, I make it rain shower. You did that. They wouldn't know a thing about you.
Dobra, już jesteśmy, witam was wszystkich. Jak już obiecałem, robimy Q&A. Naprawdę dzięki za to, że zrobiliście 12 łapek w górę, jesteście wielcy. Thank you very much. Dobrze, nagrywamy, okej, wszystko jest dobra, okej. No to dobrze, dłużej nie przedłużając, zaczynajmy. Okej, jak widzicie, na prawej stronie są wszystkie pytania od was, tak? Specjalnie je tutaj przepisałem. No i co? Myślę, że możemy zaczynać. Dobra, no to zaczynajmy od typka, który ma nick masakrowy. Ile masz lat? Ja mam lat 13, tak, mam lat 13, masakrowy. Nagrać coś ze mną? Wiesz co, raczej nie, bo ja nagrywam tylko ze znajomymi, ale myślę, że w przyszłości coś razem nagramy. Kolejne, dzięki masakrowy za dwa pytania, jesteś wielki. Dobra, kolejny kolega nasz, Michał TM. Pierwsze pytanie. Czy masz dziewczynę? Wiesz co, miałem, ale niedawno, wiesz, taka rozłamka była, nie? No, dobra. Ile masz lat? Ja mam lat 13, tak, mam lat 13. I już ostatnie pytanko od Michała, gdzie mieszkam? Mieszkam w Polsce, województwo śląskie. <laughs> Niestety ci miasta nie podam, ale Polska, województwo śląskie, tak. Dobrze, co tam jeszcze? Teraz Naszek. Naszek. W jakich krajach byłeś? W jakim krajach byłem? Ja byłem tak. W Niemczech, w Holandii. W Niemczech, Holandii. Co tam, gdzie tam jeszcze byłem? I w Anglii, tak? Niemcy, Holandia, Anglia. No, myślę, że ciekawe kraje. No. Jak oceniasz twoje PvP? Wiesz co? To zależy tak. Gdy mam lagi... Dobra, teraz tak. Gdy mam lagi, to swoje PvP oceniam na 4, a bez lagów to 7, 6, 7, 6. Tak szczerze mówię, nie? Bo nie chcę się wywyższać. Nie chcę się wywyższać. Czy mam dziewczynę? No nie, nie mam dziewczyny. Miałem. Alanek, czy masz plany założyć serwer? Pytanie od Alanka Browna. Tak, mam plan założyć serwer, ale to jeszcze nie teraz, wiecie? Bo jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz, ale mam plany założyć, tak. Kolejne pytanie od grądziogaming.pl. Ile masz lat? Mam lat 13.
Gdzie mieszkasz? Mieszkam w Śląsku, mieszkam w województwie śląskim, kraj Polska. Czy mam dziewczynę? Nie, nie mam dziewczyny. Czy robisz jeszcze twój serwer w Minecraft? No mam plany założyć serwer, tak? Nykserek, co cię zainspirowało do nagrania? Ale to zaraz do tego wrócę, ok? Nykserek, bo to jest takie dodatkowe, widzę. Bodypy, od kiedy grasz w Minecrafta? Właśnie moja kariera z Minecraftem nie jest długa, wiecie? Bo w Minecrafta gram chyba... Czekaj. 7 miesięcy? 7 miesięcy? Albo 6 miesięcy? Tak, coś takiego, 7-6. Bo na pewno nie gram w rok, bo bym nie wytrzymał tego, nie? Muszę mieć przerwę czasem od Minecrafta, bo się zdenerwuję, nie? Bo to troszeczkę... Minecraft, wiecie, Minecraft jest troszeczkę denerwujący. Moja odpowiedź to 7 miesięcy, tak. 7-6. I teraz powróćmy do pytania Nykserka. Co cię zainspirowało do nagrywania? Mnie do nagrywania zainspirowało mój kolega. Znaczy, właściwie robiliśmy to sobie dla beki, bo nam się nudziło, tak? Robiliśmy sobie to dla beki. O, ciekawe kto więcej, kto się bardziej wybije na YouTubie i wiecie, takie tam. I potem, w ogóle ten kanał był bekowy, nie? I potem jakoś tak zaczynałem nagrywać i wam powiem, że jakoś serwer, znaczy jakoś mój kanał się rozwijał, tak. Chciało mi się nagrywać i w ogóle fajnie było, no. Zaczynałem rozwijać to wszystko i wszystko było spoczko. Teraz tak, jeszcze jak to się zaczęło? Zaczęło to się tak, że graliśmy sobie na serwerze PolandCraft. Nie wiem, czy znacie, czy nie. polandcraft.net /pl. No i sobie graliśmy, bo nam się nudziło. I on nagle mówi z takim tekstem: dawaj zakładamy kanały na ty, będzie beka. No i mówię, dobra, zakładamy. No i co? Założyłem sobie i potem patrzę, kanał naprawdę fajny, tylko go trzeba rozwinąć. No i oto jesteśmy tutaj i to jest moja kariera, tak? I jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że w 200 subów rozwinę to wszystko, pokażę wam moje stanowisko do nagrywania i takie tam pierdołki, nie? No. I jeszcze chciałbym powrócić do takiego gracza jak GrądzioGaming.pl, też youtubera, który ma aż 34 suby, pozdrawiam. Czy masz kota lub psa? Tak, mam psa, nazywa się Dino. Jest to mieszaniec, bo jeszcze się zapytałeś jaki, jest to mieszaniec. Mieszaniec chyba owczarka niemieckiego, pitbulla i jeszcze jakiegoś pieska, ale nie pamiętam.
No, nie pamiętam. Dobra, to dzięki. Mam nadzieję, ale nie no serio, dzięki, dzięki, dzięki. Naprawdę wierzę was, że można na was liczyć. Jestem wdzięczny wam za to. Naprawdę KC, KC, KC. Thank you. No i co, ja bym już musiał lecieć i jeszcze takie coś, taka prośba raczej, nie? Czy uda wam się dobić 10 łapek w górę? Jeżeli by się wam udało dobić 10 łapek w górę, byłoby to naprawdę fajne i bardzo przyjemne. Bardzo przyjemne i jeżeli dalibyście radę dobić te 200 subów, to naprawdę dzięki, dzięki, dzięki. Jesteście wielcy i tak. No. Jeszcze co? Aha, w ogóle to, co dobiliście. Chyba już wam, czekajcie, już wam powiem, ile dobiliście subów w jeden dzień. Tak, w jeden dzień. Czekajcie, już się loguję na stronę. Już wam zaraz powiem, bo chyba mi się coś wydaje, że dobiliście 7 subów w jeden dzień? To serio jest bardzo dobry wynik. Za co wam serdecznie dziękuję. Serio bardzo dobry wynik. Już wchodzimy na tego, na stronkę. Tylko poczekajcie, tak. Stream Labs. Okej, już wchodzimy na stronkę, już wam mówię, ile dobiliście tych subów. Bo naprawdę wiem, że tam chyba około 4 może, ale nieważne, ważne, że dobiliście, tak? Jesteście super, jesteście wielcy i to się liczy. Dobra, czekajcie, login. Aha, i jeszcze jakbyście chcieli poradnik z tego, właśnie z OBS-a, taki tutorial krótki, to piszcie też w komentarzu i dzięki, dobiliście 3 suby. Dzięki, trzymajcie się i elo. Trzymajcie się.